Od pewnego czasu równo ułożone na stole rączki pana premiera nie kojarzą nam się z refleksją nad państwowością, tylko z modnym w latach 90. nazwiskiem pana Tymochowicza. Mowa ciała jest czymś, dzięki czemu chcielibyśmy zawładnąć nad światem, a jeśli nie nad światem, to przynajmniej nad naszym rozmówcą. Pojawiło się bardzo wiele poradników na ten temat, które uczą, jak panować nad body language, nad językiem ciała, a że poradniki i podręczniki to najlepszy segment rynku, najlepiej sprzedające się książki, wydawcy nadal takie wydają. Wydaje się, że ktoś, kto ma jakąkolwiek intuicję, odrobinę inteligencji społecznej albo jakieś współodczuwanie, potrafi zapanować nad własnym językiem ciała i za jego pomocą powiedzieć to, czego nie chce powiedzieć słowami. Dlatego właśnie ta książka być może jest zbędna, a uwagi w niej zawarte nieco naiwne. Na przykład ta na temat poruszania biodrami przez kobietę, która w ten sposób ma zwabić potencjalnego partnera, samca. Albo ta na temat wąsaczy. Otóż autorka twierdzi, że sama nie ufa wąsaczom. Być może jest to spowodowane jej jakimiś przeżyciami z dzieciństwa, jakimś urazem i traumą. Twierdzi, że wąsy usztywniają górną wargę, dlatego wąsacze są podejrzani. Tina Oziewicz napisała zbiór przepięknych opowiadań pod tytułem O wiadukcie kolejowym, który chciał zostać mostem nad rzeką oraz inne bajki. Jak to zrobić, żeby nie było infantylnie, a żeby zaistniała relacja pomiędzy nadawcą a młodym odbiorcą? Jak to zrobić, żeby było wartko i ciekawie, ale żeby nie było efekciarsko? To naprawdę trudne. Temu zadaniu doskonale sprostała Tina Oziewicz. Naprawdę bardzo polecam Państwu te piękne opowiadania, których bohaterami są przedmioty codziennego użytku. Plastikowa łyżeczka, prysznic, stary makaronik.